Aneta Chwalba, witam i zapraszam w naszą cotygodniową podróż teatralną. Co ciekawego szykuje się w najbliższym czasie na scenach naszego regionu? Sprawdźmy. Chodźmy do teatru. Czas na pierwszą premierę nowego sezonu w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej i chyba najbardziej oczekiwaną premierę tej jesieni na Śląsku.
Mamy premierę Diabłów w reżyserii Mai Kleczewskiej.
Mhm.
Rzecz inspirowana Diabłami z Loudun Huxleya, ale nie tylko. Myślę, że ta pozycja, ta książka inspirowała tak wielu artystów, że aż trudno ich wszystkich wymienić.
Milczenie diabłów świadczy o waszej winie.
Choćby wspomnieć Krzysztofa Pendereckiego i jego operę pod tym właśnie tytułem Diabły z Loudun, która doczekała się, o ile dobrze pamiętam, ponad czterdziestu premier na całym świecie. Wspomnieć musimy o Jarosławie Iwaszkiewiczu, który napisał Matkę Joannę od Aniołów, która z kolei doczekała się ogromnej ilości premier w ostatnich latach, ogromny wysyp tego tytułu w teatrach polskich. U nas chyba po raz pierwszy mm, będziemy mieli do czynienia z całą historią od, powiedzmy, początku do końca.
Czuję odrazę wobec Boga.
Pierwszy raz pracując tutaj w tym miejscu z tymi aktorami, jak wyglądało przygotowanie do tej inscenizacji?
Mhm. Zaczęliśmy próby w czerwcu, żeby aktorzy mieli czas, żeby się zapoznać z całym materiałem historycznym, ale też z takim materiałem dokumentalnym, czyli na przykład jak wyglądają opętania. YouTube serwuje nam wiele filmów, także po prostu dużą wagę przywiązywaliśmy do dokumentacji, ale też do takich historycznych zapisów, do, do listów matki Joanny, do listów ojca Surin, żeby zrozumieć myślenie ludzi wtedy i żeby zrozumieć, co z tego myślenia tamtego do dzisiaj, dziś do nas przemawia.
Wydacie swego diabelskiego pana Grandiera, a my was zbawimy! Jakie są imiona waszych demonów? A?
Historia opętanych zakonnic z Loudun, siedemnasty wiek, Francja i co z tamtych czasów, z tamtej historii możemy przenieść do współczesności. O czym chciała Pani tutaj opowiedzieć?
Opowiadamy o Kościele, opowiadamy o związkach Kościoła i polityki, opowiadamy o manipulacji i zadajemy pytania, co, jak to jest z tymi opętaniami, czym jest w ogóle ta kategoria, jeżeli myślimy o diable, który wstępuje w człowieka, to jak on wstępuje, gdzie on wstępuje, to jest choroba psychiczna, czy to jest po prostu zwykły teatr, czy my udajemy, czy jesteśmy rzeczywiście w kontakcie z jakimś pierwiastkiem zła. Ale na to pytanie staramy się właśnie nie odpowiedzieć, czyli po prostu moją nadzieją jest to, że każdy widz to pytanie zada sam sobie i z tym pytaniem zostanie.
W gniewie targałam welony, deptałam je, jadłam i przeklinałam godzinę, w której wstąpiłam do klasztoru.
Też trzeba wspomnieć, że w siedemnastym wieku zakonnice nie wchodziły do kościoła dlatego, że bardzo chciały, tylko często je sprzedawano, albo były to sieroty, albo upośledzone kobiety, albo wdowy, albo takie biedne, które jakby nie miały posagu. Więc nagle zamknąć kilkadziesiąt kobiet w klasztorze zamkniętym, które mają instynkt macierzyński, mają libido, po prostu chcą żyć, to jest duże prawdopodobieństwo, że w pewnym momencie no, któraś powie dość, nie? I oszaleje. I teraz mnie interesowało też to, w jaki sposób one się zarażają od siebie, bo to, że jedna jest opętana, ale to, że dwadzieścia kilka zakonnic zostało opętanych, to już jest podejrzane. Dlatego jakby tutaj próbowaliśmy się do tego dobrać, co sprowokowało te kobiety, albo kto.
Kiedy go nie widziałam, to płonęłam z miłości do niego.
Wielkimi krokami zbliża się Międzynarodowy Festiwal Sztuki Lalkarskiej w Bielsku-Białej. Edycja jubileuszowa. Jak będzie wyglądać? No pierwszy raz jesienią.
Pierwszy raz jesienią eksperyment. Jest to trzydziesty festiwal, więc mam prawo zrobić eksperyment. Eksperymentem też będzie to, że powrót do korzeni, czyli nie będzie konkursu. Środowiska branżowe wręczą swoje nagrody, ale my raczej potraktujemy to jako spotkanie, jako święto, jako radość z twórczości, z oglądania się nawzajem i rozmawiania o tym. Dużo teatrów, dziewięć spektakli zagranicznych z trzech kontynentów, pięć spektakli polskich, do tego cztery szkoły teatralne, dwa przedstawienia plenerowe, warsztaty, prelekcje, wystawy, parada.
Z zaproszenia których spektakli jesteście szczególnie zadowoleni czy dumni?
No mogę powiedzieć, że Teatr L'Entrouvert, który był dwa lata temu u nas, spektakl Anywhere, pierwszy raz w Polsce, no to będzie dla nas wyzwanie. Po pierwsze dwa dni montażu na scenie na piętrze, odpowiednie schładzanie sali, wykonanie marionetek z lodu. Zapraszam na spektakl Anywhere na pewno.
Coś jeszcze wyjątkowego?
Stany Zjednoczone, Body Concept to jest bardzo niesamowita podróż razem z artystą, tancerzem, Właśnie do wnętrza jego jaźni. Teatr z Hiszpanii, gdzie tancerze razem z lalką na rytmach, na bardzo wyrazistej pracy ciałem i kontakcie z lalką. W zasadzie jakbym tak zaczął opowiadać, to wszystkie spektakle musiałbym wymienić, ponieważ każdy ma swoją tutaj tę niszę, każdy ma swoją półkę i każdy został precyzyjnie, świadomie wybrany.
Wśród tych spektakli propozycje dla bardzo różnych grup wiekowych.
Dla najmłodszych nowość, spektakl od pierwszego roku życia, tak zwany Naj Naj. Teatr Groteska przywiezie nam laboratorium sensoryczne i oczywiście dla widzów starszych, aż dla zupełnie dorosłych.
Mhm.
W większości są to spektakle dla młodzieży i dorosłych.
To jest festiwal organizowany przez Teatr Banialuka, ale to jest festiwal, który ogarnia całe miasto. Jakie to będą miejsca?
Oczywiście dwie sceny Teatru Banialuka, dwie sceny Teatru Polskiego, Kubiszówka jako miejsce, gdzie będzie teatr V R się odbywał, Książnica Beskidzka, gdzie będą prelekcje, Uniwersytet Lalek, promocja wydawnictwa, czytanie performatywne, Willa Sixta, miejsce do przeprowadzenia trzech warsztatów, no i oczywiście Plac Wojska Polskiego na plenery.
Mhm.
W niedzielę będzie to Cyrk Tarabumba Kliniki Lalek, przedstawienie familijne, taki cyrk bez przemocy, gdzie lalki zwierząt w naturalnych postaciach, więc nadmarionety.
Mhm.
W piątek jedenastego wieczorem będzie Teatr Titanic, no światowej sławy teatr, który zawsze prezentuje niesamowite przedstawienia plenerowe, spektakl Upside Down, myślę, że bardzo ciekawe przedstawienie.
Wojna i pokój to pierwsza premiera Teatru Śląskiego w tym sezonie, ale czas odsłonić tajniki tego, co nas czeka w kolejnych miesiącach, jak będzie wyglądał ten sezon i jakie nowe propozycje przygotowaliście.
No sezon jak zwykle jest bardzo bogaty, bo planujemy siedem osiem premier. Zaczęliśmy od Wojny i Pokoju z dużym przytupem.
Wilk zwolnił biegu, jakby go bolała gardziel. Zwrócił swój krępy łeb w stronę psów, a potem wolno się kołysząc, skoczył raz, drugi i zniknął w zagajniku.
Kolejna propozycja będzie nieco bardziej kameralna. Spektakl z udziałem Agnieszki Radzikowskiej, ale Michała Żurawskiego również, znakomitego aktora pochodzącego ze Śląska, z którym ostatnio, e, gwoli ciekawostki, miałem przyjemność grać po śląsku, bo Michał świetnie mówi w języku śląskim.
Mhm.
To przedstawienie będzie miało premierę na scenie w Malarni. Kolejna rzecz to premiera grudniowa, w której w głównej roli zagra Artur Święs, a to będzie adaptacja sztuki teatralnej pod tytułem Wieloryb. Nie wiem, czy pamiętasz taki głośny film.
Tak, tak, tak. O, no.
Właśnie, tak. I Artur zagra tego ogromnego, otyłego mężczyznę. To już jest jakby sprawa Ceziego Studniaka, jak sobie to wykoncypuje, żeby widzowie uwierzyli, że Artur ma dwieście pięćdziesiąt kilogramów, ale myślę, że sztuka aktorska i geniusz reżyserski Studniaka w temu pomogą.
Mhm.
Później zaczynamy jeszcze w tym roku pracę do premiery, która się odbędzie w lutym i to będzie premiera w reżyserii Mai Kleczewskiej, a tematem i osobą główną, z którą będzie się mierzyć Majka Kleczewska, to będzie Kazimierz Kutz. Nie wiem jeszcze, co z tego wyniknie.
Mhm.
Nie, daję mi, daję jej wolną rękę.
Dajesz jej wolną rękę.
Bardzo jestem ciekaw tego, jak Majka spojrzy na Kutza, bo to będzie zupełnie inne spojrzenie niż moje i wielu osób, które Kutza dobrze znały.
Mhm.
To będzie wielkie wydarzenie, jestem pewien. W marcu mamy podsumowanie naszego projektu Wyspian Kiss, czyli Teatru Śląskiego, Akademii Teatralnej Wydziału Reżyserii Sztuki Pisania Sztuk Artura Pałygi. W zeszłym roku mieliśmy takie szkice sceniczne, gdzie zaprosiliśmy młodych reżyserów i jeden z nich zdobył główną nagrodę, Krzysiek Zegucki, i on będzie u nas debiutował adaptacją powieści Młody Mungo. Następnie e, nasze wspaniałe, utalentowane aktorki chcą opowiedzieć o swoich zmaganiach z macierzyństwem. Kasia Błaszczyńska, nasza cudowna aktorka, pisze tekst inspirowany Królową Śniegu. Reżyseruje Karina Grabowska. Myślę, że bardzo ciekawy projekt, Scena w malarni. Kolejna rzecz, pod koniec maja to będzie premiera baśni w reżyserii Justyny Łagowskiej, Alicja w Krainie Czarów.
No to czekamy, narobiliśmy sobie apetytu. Na pewno nie zabraknie powodów, żebyśmy tu często zaglądali z kamerą.
Zapraszam. Zapraszam serdecznie do Teatru Śląskiego.
A już w przyszłym tygodniu w pięknie odnowionych wnętrzach Teatru Małego w Tychach ruszy Logos Fest. Tyski Festiwal Słowa. Jak będzie wyglądała ta jedenasta edycja?
To będzie pierwsza edycja, której patron literacki będzie obecny nie tylko duchem, ale i ciałem. Jacek Cygan, artysta, autor wciąż płodny, wciąż tworzący. Postrzega się Logos Fest jako przestrzeń piosenki, teatru piosenki. No i Jacek Cygan oczywiście z piosenką też się kojarzy, ale moją ambicją jest to, by pokazywać, że są to jednak również twórcy teatru, twórcy piszący sztuki, dramaty.
Mhm.
Tak było z Osiecką, tak było z Koftą i jego dialogami na cztery nogi i tak będzie z Jackiem Cyganem.
Czyli poznamy go z nieco innej strony, nie jako twórcę piosenek, ale twórcę również spektakli teatralnych. Jakie się pojawią?
Te spektakle też są poniekąd nasączone muzyką, ale jednak mają inną strukturę dramaturgiczną. I tak dziewiątego października na inaugurację Leopold, czyli sztuka o Leopoldzie Kozłowskim, ostatnim klezmerze Galicji. Postać wcieli się na naszej scenie Zbigniew Zamachowski. Wraca on na nasz festiwal, ale tym razem właśnie z utworami zbudowanymi przez Cygana wokół Leopolda Kozłowskiego. Dzień później czytanie sceniczne sztuki Kolacja z Gustawem Klimtem. To taka najbardziej teatralna twórczość Cygana, właśnie osnuta wokół twórczości Klimta, ale przede wszystkim wokół dwójki bohaterów, których kreować będą na naszej scenie kameralnej specjalnie na zamówienie naszego festiwalu Dorota Landowska i Błażej Wójcik. Całość wyreżyseruje Alina Moś. No a dzień kolejny to Błękitne krewetki, również sztuka napisana przez Cygana, a wyreżyserowana przez Krzysztofa Jasińskiego, mówiąca o życiu teatralnym, czyli o spotkaniu w garderobie damskiej wybitnej aktorki oraz aktorki początkującej, a wszystko dzieje się podczas grania Hamleta. No to wiadomo, że jest to spotkanie Gertrudy kreowanej przez Beatę Rybotycką i Ofelii, czyli tej młodej, debiutującej aktorki, którą tu kreować będzie Alicja Wojnowska. Wszystko znów osnute piosenkami. No i tradycja naszego festiwalu to również fakt, że realizujemy koncerty galowe. Ten tym razem w piątek w reżyserii Joanny Piwowar-Antosiewicz. Wzięła ona na warsztat piosenki Cygana pisane kiedyś pod takim roboczym tytułem Dyskoteka Pana Jacka. I tradycyjnie na scenie artyści związani z miastem Tychy, ale także wybitne gwiazdy polskiej piosenki, jak choćby Gaba Kulka, Jucho czy Iwona Loranc.
A czy sam bohater Jacek Cygan również zaszczyci festiwal swoją obecnością?
Będzie z nami przez cały festiwal. Odbędzie się spotkanie z Jackiem Cyganem w wieczór inauguracyjny. No a gala finałowa w niedzielę trzynastego października, rozdanie nagród uczestnikom turnieju recytatorskiego i program pod tytułem Goethe Profil Podwójny. Program napisany przez Cygana w związku z jego ogromną fascynacją Goethem właśnie i program ten Jacek Cygan prowadzi, jest na scenie jako konferencjer, no i również wybitni wokaliści jak Michał Jarnuszkiewicz czy znów Beata Rybotycka.
Na dzisiaj to już wszystko. Z kolejną porcją informacji z teatrów naszego regionu przybędę za tydzień o tej samej porze, a w międzyczasie polecam oglądanie archiwalnych odcinków mojego programu, które z łatwością znajdziecie Państwo w internecie. Do zobaczenia!